Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Czy czasami nie zastanawiacie się, co warto w szafie mieć? Mam tutaj propozycję dla bardziej dojrzałych pań. Wspólnie obejrzymy biustonosze od Wiki, klasyczny Joanna oraz zapinany z przodu Zuza, propozycję od Gai Rachela, również wysokie figi bawełniane oraz piżamy i koszulę nocną od Martel. Zaczynamy! Zaczynamy od biustonoszy i klasycznej Joanny. Jest to propozycja od Wiki. Mam tutaj biustonosz w kolorze beżowym w rozmiarze 85D. Jest to biustonosz całkowicie miękki. Nie posiada fiszbin ani na łukach miseczek, ani fiszbin bocznych. Dolna część miseczki jest całkowicie nieprzeźroczysta, górna wykończona koronką. Cechą charakterystyczną tego biustonosza są szerokie, wygodne boki, jak również szerokie ramionczka. Jeżeli chodzi o ramionczka, są one nieodpinane i regulowane z przodu. Zerknijmy jeszcze na drugą stronę. Miseczki mamy podszyte bawełnianym materiałem, a zapięcie w tym biustonoszu to 2 stopnie regulacji na obwodzie i 3 rzędy haftek. Ten biustonosz zapinany jest z tyłu. Jeżeli szukacie biustonosza zapinanego z przodu, a taki warto zawsze mieć, mam dwie propozycje. Pierwszy to Zuza, również od Wiki. Co ciekawe, biustonosz ten zapinany jest z przodu na zamek. Jeżeli chodzi o zamek, od wewnątrz, od środka jest on podszyty bawełną. Wszystko jest bardzo przyjemne w dotyku. Biustonosz posiada również szerokie ramionczka, miękkie miseczki. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to biel, kwarcowy róż oraz nocny błękit. Kolejny biustonosz zapinany z przodu to propozycja od Gai Rachela. W tym modelu zapięcie jest na haftki.
Ponownie biustonosz całkowicie miękki, nie mamy tutaj fiszbin. Górna część miseczki wykończona koronką. Koronka jest bardzo przyjemna w dotyku, a ramionczka szerokie. W tym modelu ramionczka w przedniej części mają podszycie z takiej miękkiej gąbeczki. Idziemy dalej. Figi o klasycznym kroju i wysokim stanie doceni nie jedna z pań. Takie na pewno warto mieć w szafie. Zaczynamy od fig od Gucia. Mamy tutaj, tak jak wspomniałam, wysoki stan, wysokie boki. W górnej części mamy wszytą gumkę, obszyta jest materiałem. To jest akurat rozmiar XL. Zobaczcie, jak mocno się rozciągają. Przy nogawkach mamy obszycia jednokolorowym materiałem. Kolejna propozycja to figi Lama Manuela. Mamy tutaj 100% bawełny. Dostępne są one w sześciopaku. Zobaczcie, wysokie, zabudowane, klasyczne figi. Jest to rozmiar M. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to jest czerń, biel, miks kolorów, bądź właśnie takie białe z różnymi nadrukami. Na koniec figi Sara od Dela Fence. Tutaj mamy połączenie 96% bawełny, 6% elastanu. Jest to rozmiar L. Ponownie figi o klasycznym kroju. Teraz czas na piżamy. Dobra, wygodna piżama czy koszula nocna to podstawa dobrego snu. Zerknijmy na piżamę od Martel. Jest to model Maria na krótki rękaw i spodnie 3/4. Piżama wykonana jest w 100% z bawełny. Bardzo przyjemna w dotyku bawełna. Piżama na całości jest rozpinana. Jest to zapięcie na guziki. W dolnej części mamy dwie kieszenie.
Jeżeli chodzi o tył, ma on również ten sam kwiatowy wzór. Zerknijmy na spodnie. Tak jak wspomniałam, spodnie są 3/4. W górnej części mamy gumkę. Dobrze się rozciąga. Jak widzicie, spodnie są w jednolitym kolorze i mają proste nogawki. Z boku nogawek mamy niewielkie rozcięcie. Zerknijmy jeszcze na koszulę nocną. Jest to model Agata z długim rękawem. Jeżeli chodzi o tą koszulę, ona również jest wykonana z bawełny. Bardzo mięciutka bawełna. Mankiety. Jeżeli chodzi o górną część koszuli nocnej, jest ona rozpinana. Mamy tutaj 4 guziczki. Koszula jest delikatnie, delikatnie rozszerzana ku dołowi. Jeżeli któraś z propozycji przypadła Wam do gustu, zapraszam na modny sklep.